Wina, że ona się tak drze.
Debil. Debil.
Mm.
Debil.
Twój, twój kochaś pisze.
Wiewióra Panda Wielka dwa jest aktywna.
Nie! Spróbuj go tu dodać, tylko to ci nie wiem, co zrobię.
Dodaj, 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 dodaj,
Łeb!
Dodaj, daj, dodaj, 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 dodaj.
dodaj, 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 dodaj.
Wy też będziecie cierpieć!
No
Wy
Dodaj, dodaj, dodaj,
dodaj go.
bardziej jeszcze będziecie cierpieć.
dodaj, dodaj.
Nie mam koronki, nie mam koronki, daj. Dajcie koronkę, tego dodam.
Sąsiad, raz, dwa, przekazujemy koronkę.
A zaprosić go nie możesz po prostu?
No nie mogę, bo on tylko szef.
No nie, no proszę was, nie!
Albo...
To jest jakiś debil!
No chodźcie tu, no chodź tu, no Luka, chodźcie.
Większy debil. Spróbujcie tylko go dodać, to wam łby pourywam.
Sąsiad, rozpoczynaj grę.
Dobra. No w sumie i tak byśmy go nie mogli dodać, bo to jest miejsce tylko na cztery osoby.
Co się stało?
A ktoś z was opuszcza i będzie sobie... Kurde, gdzie są broni? Nie mam broni, gdzie są broni? Nie mam broni.
Dlatego ja idę po...
Za dziesięć sekund się zrespią.
Ty debil.
Ja uderzam
T D three.
Ty debil. Ty debil.
Mordini, prosto, używam techniki buta. Jeżeli ma rozmiar czterdzieści pięć, ma dużego...
No zostaw.
Ja idę do wiewióreczki.
Zostaw śmieciu, balony! Zostaw!
Was
Sąsiad, bo
Kureczka
wiewiórko, was...
coś...
jeden dwa trzy cztery siedem.
Wiewióreczka jeden, dwa, trzy, cztery.
Sąsiad, bo coś działa tak jak...
Spróbuj go tylko dodać, to...
Kureczka jeden dwa trzy cztery siedem.
Kacper, spróbuj go tylko tu dodać, to ja ci nie wiem, urwę
Jaki Kacper?
Dodam.
ci łeb. Po
A
To to jest
prostu
dodam.
Kacper.
urwę ci łeb.
Ja, Luka.
To to jest Kacper.
Luka.
No ten Luka.
Mm. Sąsiad, bo coś nie działa tak jak powinno, nie respią się bronie.
No właśnie ja mam broń. O, siema! Co tam?
Nie zabijaj, no śmieciu, debilu.
Zabij! Zabij, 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 zabij.
Debil.
Idę na kanał gry, jeśli ktoś... Idę na kanał gry, jak ktoś do mnie dołączy i się będzie na mnie
Ty płaczesz?
Debil.
darł, to się wścieknę.
Ja się nie drę, to ona jest
Chodź dam,
Debil.
jakaś fifiu.
ej, chodź wiewióreczko, dam ci ze snow scope'a, żebyś się, żeby ci kurde...
Wiewióreczko! Jak powiedział!
No kur...
Zamknij się.
<laughs> Ej, weź tak rób, weź tak rób, wiesz, jak się wkurza.
Mm, wiesz.
<laughs>
Ale w sensie kto co ma mówić?
Idę...
Ja?
Nie wiem, który z was, po prostu któryś z was się odezwał, jak tak mówi, jak tak dalej.
Debil.
Do
Ale w sensie to wiewióreczko?
Gdzie jest?
Ej, gdzie
wiewióreczki, a,
Kuźwa, kto do mnie pisze
jest ta, gdzie, cicho.
do
teraz? Nie.
Ej,
wiewióreczki, a.
No zamknij dupę.
kurde, gdzie jest ruska albo ukraińska wiewióreczka, żeby ją zabić?
Do wiewióreczki, a.
Ukręcić jej chamiczki, jak trzy chomiczki.
Moje trzy chomiczki biedne! Co z nimi zrobiłeś, chamie?
E, ukręciłem ci.
Złomeczka jeden dwa trzy.
Masz gdzie?
Kuźwa, zostaw. No zostaw, chamie pieprzony. Nie.
Złomeczka jeden, dwa, trzy, cztery, siedem.
Nie no, blokuję typa.
Została zabita pistoletem maszynowym.
No.
Złomeczka jeden, dwa, trzy, cztery, siedem.
Siema.
No ej, ej, ej.
Hmm.
No, no.
O, ja się...
Ej, no dwóch na jednego to banda łysego.
Ja, ja...
Oni się teamują, wiewióra, teamujemy się na nich.
Dobra, czegoś się. Dobra.
Ale my się nie teamujemy.
Dobra, sąsiad.
Tak, nie teamujecie się, chodzicie koło siebie i się nie zabijacie.
Dobra, sąsiad. Dawajcie.
Może co, razem jesteście?
Robimy dwa na dwa. Dwa na dwa robimy w takim razie.
Dobra.
Dobra.
Ale to muszą być dwie osoby.
Sąsiad, do mnie. Idziemy.
Dwie osoby muszą być przy sobie.
Złomeczka, ej.
Kuźwa, ty przy ty! Jak...
Ej, no złomeczka, po co uciekasz?
Debil, debil, debil.
Jeden nie żyje.
No ty to debil.
Debil.
Nie debil.
Nie, ty debil. Mówię ty debil, to ty debil.
Weź mi pomóż.
Ja nie chcę cię trafić, o. Debile, debil, debil, debil.
Na razie to wy was roz... wy, my was rozwalamy.
Dobra.
Ej, ty Luka, Luka, proszę cię, zabijaj ją, proszę.
Nie. Jak to zrobisz, wiesz co się stanie.
Tak, proszę.
Wiesz co się stanie. O ty
Co?
A nawet się nie strzeliłem!
chamie pieprzony.
Rozstaniecie się? Rozstaniecie się wtedy?
Tak! <laughs>
To wy razem jesteście?
Nie, doda dodaję go, dodaję.
Pewnie tak.
No nie gadaj nawet tak.
Jeden nie żyje.
Dawaj ją, dawaj sąsiad. Dobrze.
Nie.
Dobrze, sąsiad.
Ej, dodamy, dodamy jej chłopaka.
Nie, to nie
No
Tak, tak,
mój
to ty jesteś.
tak, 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 tak. Za- Zapraszaj
chłopak!
To ty
go,
Nie!
jesteś jej chłopakiem.
zapraszaj, zapraszaj.
Zaproś do ekipy!
Przecież to ty jesteś.
Zaproś do ekipy, spamię.
Przecież ty...
Już
Tak,
To ty...
bym go wolała od tego debila.
zrób to. Proszę cię, zrób to.
Ode mnie?
Tak.
No właśnie staram się, wysłałem mu zaproszenie.
Nie, proszę.
Nie żartuję, udostępnić ci ekran?
Debilu, co robisz?
No przecież cho...
Debilu, co robisz?
Przy...
Jak taka pięciolatka.
Ale on ci przysługę robi.